Elo, elo, trzy dwa jeden zero, mówi do Was StarTV. Witamy na y, executive Lounge saloniku V I P w Warnie. Uważam, to jest najgorszy z saloników. Dlaczego, powiem zaraz. No tutaj macie wyjście, fajnie jest. Natomiast tutaj nie ma żadnych przekąsek. Tylko jest lodóweczka jedna. Chyba najgorszy z dotychczasowych, jaki byłem. Świeże kwiaty, o. Natomiast właśnie taka lipa, że nie ma nic do przekąszenia. No ale to właśnie Bułgaria. E, widzieliście, pokazywałem też ostatnio salonik, e, który był zlokalizowany właśnie w, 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 w tym Burgas. Burgas jest troszeczkę lepiej, ale też nie ma żadnego jedzenia. Po prostu no takie, takie czasy. Można samolot sobie... Tutaj można, tu jest strefa dla palących. Jedynie fajnie, że jesteśmy bardzo blisko płyty, tędy się wychodzi. Wiadomo, natomiast jeśli chodzi o jeśli chodzi o jakiś luksus, to nie ma. Jeszcze w tamtym roku, jak pamiętacie, to były szyby tutaj. Tutaj były szyby niezaklejone. Teraz są już szyby zaklejone, w związku z tym wiadomo, jest tak, a nie inaczej. Pozdrowienia serdeczności. Ja zawsze tu wypijam całą butelkę wina czerwonego przed podróżą. Natomiast luksusów tutaj nie ma. Jest jakaś tam prasa. Tam w dali jest prasa. Ale najgorsza wersja saloniku, chociaż wystrój jest, jak widzicie, fajny. Wszystko jest jak należy, ale wersja nawet nie ma takich fajnych wypoczynków. Pozdrowienia serdeczności, wasze zdrowie, mówił do was StarTV, elo, elo. No fajnie jest, przyjemnie, bo pełno ludzi na, tutaj po tej stronie, a tutaj można sobie samemu wypocząć. Siema!